W dzisiejszym odcinku MasterChefa swoich sił spróbuje książulo.
Wystarczą sześćdziesiąt minut.
Nie.
Zrobienie tego sosu trwa około dwie trzy godziny, on się tam bardzo długo dusi, więc...
Po tej konkurencji się dowiemy, kto zostanie z nami, a kto niestety wróci do domu dzisiaj. Jesteście gotowi?
Tak, tak.
Tak, szef.
A cucinare! Pierwsze pytanie, co gotujesz?
Dzisiaj będziemy przyrządzać lasagne. Tak jak widzieliście, sporo składników jest potrzebne. Nie są to tanie zakupy, nie oszukujmy się.
Jak ci idzie?
Celowo nie przyprawiam jeszcze mięsa, no bo zaraz będzie to wino odparowywało. Na końcu sobie je posolę, popieprzę i tak dalej, i tak dalej.
Rybka lubi pływać.
Noże też są, jakie są wariaty. No. Grana padano tarłem ręcznie. Tutaj widzicie, oddzielony jest tym
Szalejesz, absolutnie odleciałeś na jakiejś w ogóle serowej miotle.
tą końcówką grana padano. Tu jest mozzarella, tu jest grana padano.
Kucharze, ostatnia minuta do końca.
Przepisy na serowe dania można znaleźć na stronie masterchef kropka t v n kropka p l.
Ręce do góry!
Do jurorów zmierza książulo ze swoim popisowym daniem włoska lasagna.
Wygląda jak kupa.
I co teraz?
Ale może będzie dobre. <laughs> Obłędne. Wszystko jest zdecydowane, konkretne, bez żadnego bujania.
Ale to dobre.
A.
Ho, ho.
To jest znakomite.
Voila!
Tu jest.